W ostatnich tygodniach fala protestów rolniczych wstrząsnęła całą Europą, a zatrważające filmiki obiegły media internetowe. Co jednak dzieje się w Polsce i jakie są nastroje rolników? Dzisiejsze rolnictwo wygląda nieco inaczej niż kiedyś. Wysokie ceny nawozów, zaś niskie ceny płodów rolnych. Ugorowanie ziemi, zatrważające wymogi sanitarne, biurokracja i zielony ład. Dziś rolnik, wyjeżdżając w pole z obornikiem, musi najpierw zrobić mu zdjęcie. Trudno jest to sobie wyobrazić, ale takie stawia się wymogi. Kiedyś podstawą obfitych zbiorów była wrodzona umiejętność wczuwania się w zmienne i nieprzewidywalne warunki pogodowe. Dziś rolnik ma się jednak stosować do odgórnego kalendarza, który nakazuje mu, kiedy ma wyjeżdżać w pole, a kiedy ma na to zakaz. Rolnicy w całej Europie mówią o braku rentowności w obliczu nowej polityki Unii Europejskiej. Jeszcze 2 tygodnie temu, 24 stycznia, byliśmy świadkami ogólnopolskiego protestu rolników blokujących drogi we wszystkich województwach. Jednak media bardzo mocno to przemilczały, a było to wydarzenie dużej wagi dla nas wszystkich. W porównaniu z innymi protestami w Europie, gdzie orano asfalt na ulicach czy oblewano urzędy gnojowicą, to ten polski protest był co prawda głośnym, ale w miarę nieuciążliwym sygnalizowaniem o potężnym problemie sektora rolnictwa i przedstawieniem własnych postulatów. Jakie jednak zaszły zmiany od tamtego protestu? Zacznijmy od jednego z najbardziej absurdalnych według rolników pomysłów Unii Europejskiej, jakim jest obowiązek ugorowania 4% gruntów, czyli pozostawienia ziemi odłogiem. Komisja Europejska wydała 31 stycznia specjalny komunikat, w którym poinformowała o możliwości tymczasowego odstępstwa odnośnie konieczności ugorowania przez rolników 4% gruntów w ramach przepisów wynikających ze wspólnej polityki rolnej. Mowa jest jednak o odstępstwie tylko na okres jednego roku. Rozporządzenie będzie obowiązywać z mocą wsteczną od dnia 1 stycznia 2024 roku. Państwa członkowskie, które chcą zastosować odstępstwo na szczeblu krajowym, muszą powiadomić Komisję w ciągu 15 dni, aby rolnicy mogli zostać o tym jak najszybciej poinformowani. Jak do tego odstępstwa od ugorowania gruntów odniósł się Janusz Wojciechowski, komisarz europejski do spraw rolnictwa? Cytuję. Proponując to tymczasowe odstępstwo, Komisja wykazuje elastyczność i solidarność z rolnikami europejskimi w obliczu wyjątkowych trudności, umożliwiając produkcję roślin wiążących azot i międzyplonów bez zastosowania środków ochrony roślin. Odstępstwo to zapewnia równowagę między krótkoterminową koniecznością wspierania rolników, a długoterminową potrzebą ochrony naszego klimatu, zdrowia gleby i różnorodności biologicznej.
Mówił Janusz Wojciechowski, komisarz europejski do spraw rolnictwa. Kolejnym ważnym postulatem większości protestujących rolników w Europie było i jest wstrzymanie bezcłowego handlu z Ukrainą. Na ostatnich protestach zauważyć można było, że rolnicy wyraźnie domagali się nawet całkowitego zatrzymania importu z Ukrainy. Bezcłowy handel z Ukrainą został jednak przedłużony do czerwca 2025 roku, jednak ze zmienionymi warunkami. Te zmiany warunków według rolników nie obejmują znacznej części najważniejszych produktów rolnych, o których była mowa.
Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami, w niedzielę 4 lutego bieżącego roku w Krasiczynie odbył się protest w trakcie trwania konferencji Europa Karpat, skierowany przeciwko polityce rolnej Unii Europejskiej. Uczestnicy protestu mieli okazję spotkać się z Januszem Wojciechowskim, komisarzem Unii do spraw rolnictwa. Rolnicy nie kryli swojego niezadowolenia z aktualnej polityki Unii Europejskiej.
To jest pańskie zdanie. My nie jesteśmy zadowoleni z całej polityki unijnej, jesteśmy niezadowoleni.
Natomiast nie jestem zadowolony.
Po prostu ona nam szkodzi. Ta polityka nam szkodzi. Po prostu to są działania Unii Europejskiej, Komisji, które nam szkodzą.
Doprowadzą do tego, że tutaj nie będzie rolnictwa na Podkarpaciu.
Jak nie chcecie nam pomagać, to nam nie przeszkadzajcie. A Unia Europejska swoimi dyrektywami, przepisami szkodzi naszemu rolnictwu. Szkodzi mojemu rolnictwu, moich dzieci. Nie może tak być, że kosztem czyimś szkodzisz pan drugiemu. A tak jest w tej chwili.
Znaczy najważniejsza jest ekologia.
Panie przewodniczący, nie może pan być zadowolony z polityki Unii Europejskiej. Nie może pan być zadowolony.
Jakbym był zadowolony,
To są słowa naszych rolników. Nie. Polska mówi nie, dość. Dość.
Także lider oszukanej wsi zabrał głos i zaznaczył, że rolnicy obawiają się działań europejskich urzędników, którzy mogą być pod wpływem ukraińskich oligarchów.
Dali jakąś łapówkę i to wszyscy tutaj, to cicho, ja potem to głośno, nie boję się tego, jakie konsekwencje miał. Tak rolnicy mówią, że Unia Europejska, urzędnicy zostali skorumpowani przez oligarchów ukraińskich i dlatego te posunięcia są takie. Wiemy też, że Francja, Belgia też są duże koncerny, które tam pracują, którzy mają po prostu tam ziemię i też oni to wszystko przekupują. I mamy tutaj takie przesłanie, znamy stronę ukraińską, wiemy co potrafi, jakie nadużycia finansowe na dzień dzisiejszy są, ile milionów, sam pan słyszał, ile przekupił oligarcha urzędników, teraz 70 milionów za złoty, to 720 200 milionów hrywni przekupioni zostali teraz niedawno. I to wszystko przedstawiają nawet media ukraińskie. I tego się obawiamy.
Unijny komisarz zabrał głos na temat bieżących spraw.
Ja nie chcę żadnego PR-u, ja chcę załatwić jakąś sprawę konkretnie dla rolników. I też, proszę Państwa, Dzięki temu, że ja to zatrzymałem, dopisano do tego rozporządzenia ostatecznie i to po drugich propozycjach. Ja powiedziałem tak, muszą być trzy produkty ograniczone, muszą być cła na trzy produkty.
Dlaczego tylko na trzy?
A reszta?
A gdzie zboże?
Dlatego, że...
A gdzie olej?
Zaraz chwileczkę, chwileczkę, no bo...
A dlaczego trzy?
Ale te trzy to czyli dokładnie?
Trzy, ale proszę pana, na trzy produkty chwileczkę.
Drób, jaja.
No niech ja też ci powiem.
A dlaczego trzy? Proszę tylko krótko odpowiedzieć. Dlaczego trzy, a nie poszerzony zakaz?
Inne rzeczy dotyczą innych produktów, za chwilę o tym powiem. Jeśli chodzi o te trzy produkty, na które kiedyś były cła, taryfy, i teraz chodzi o to, żeby je można było przywrócić. I to jest cukier właśnie, o którym pan mówi, bo rzeczywiście import cukru wzrósł z 20 tysięcy ton na prawie 450, nie, 450, ale nie, chwileczkę, proszę pana, ale no niech ja powiem.
Ale rok referencyjny, który uchwaliliście, nie, rok referencyjny na 23 będzie obliczany na podstawie importu 23 roku.
Ale pan przyszedł po to, żeby mi nie dać nic powiedzieć, no.
Pan powie to, co pan chce, ale pan kłamie w tym momencie i manipuluje nami.
No ale nie kłamię, proszę pana, no
Ale wystarczy
Manipuluje.
czego chce pan?
prowadzić kontrole sanitarne na granicy, tak?
Nie, ale zaraz chwileczkę. Proszę państwa.
Ta żywność z Ukrainy nas truje i niszczy polskie rolnictwo.
Ale czy posłuchacie państwo, ja wam powiem, potem wszystko powiecie.
Tak.
Ja wam powiem, jak wygląda sytuacja na dzisiaj. Gdyby mnie tam nie było, gdzie jestem, poszłoby pełna liberalizacja, nie byłoby żadnych ograniczeń.
Ale ona poszła przecież w 22 roku.
Więc nie, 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 nie.
Oczywiście, że tak. Pełna dopiero później pod naporem protestów rolników rząd, który pan reprezentuje partii, wprowadził jednostronny zakaz importu na 4 produkty rolne.
20. No tak. O,
Rolnicy uważają, że trzeba więcej. Pan teraz mówi o 4 zupełnie innych, a tamte będą dalej wjeżdżać.
tak. Nie, to są, nie, to są, proszę państwa, jeszcze raz państwu mówię. Mówimy w tej chwili o trzech produktach, na które przywrócono będą kwoty taryfowe. Ja byłem za tym,
Wyliczone na podstawie roku referencyjnego 23.
tak, bo nie, nieprawda, zaraz.
22-23.
Średnia 22-23.
No ale ja chciałem 21, 22, 23 zaproponowałem, przegłosowali mnie do tej pory, no więc proszę to zrozumieć.
No to dobrze, to ja przepraszam, że przerywam, bo muszę panu przerwać.
Być może, że w dalszej fazie. No.
To pan po prostu chciał 21, 22, 23, a myśmy po prostu chcieli tylko i wyłącznie przed wojną 21.
Tak. Nie.
Ale my oczekujemy tego, my żądamy tego.
Proszę pana,
Ja rozumiem, że pan po prostu...
ale ja rozmawiałem z rolnikami, wie pan, jest organizacja rolników, producentów cukru. Oni wyrazili taką zgodę, że jeżeli to nie przekroczy 200 tysięcy ton w skali Europy, to się to da wytrzymać. Więc
I się buduje cukrownię, i się buduje cukrownię na Ukrainie, tak?
ale ja proszę.
Rolnicy także przypomnieli komisarzowi, że to jego partia przegłosowywała ustawy niszczące polskie rolnictwo.
Można powiedzieć, partia, pańskie ugrupowanie, po prostu jak głosuje, jak ludzie głosują, którzy nas mają reprezentować, a zarazem swoim głosowaniem szkodzą.
Które nas reprezentują.
Ale ja panu powiem.
Szkodzą nam.
Rolnicy zapowiadali 24 stycznia, że w przypadku braku wyraźnej reakcji władz na postawione postulaty będą protestować dłużej i dotkliwiej. Tak też się dzieje, ponieważ aktualnie zaplanowana jest akcja w całej Polsce, o czym poinformował 1 lutego Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Rolników Indywidualnych Solidarność. Na posiedzeniu Prezydium Związku w dniu 31 stycznia 2024 roku jednogłośnie podjęto uchwałę o ogłoszeniu strajku generalnego rolników na terenie całego kraju, który rozpocznie się blokadą wszystkich przejść granicznych Polski z Ukrainą wraz z blokadami dróg i autostrad w poszczególnych województwach z dniem 9 lutego 2024 roku o godzinie 10, co argumentują słowami: Nasza cierpliwość się wyczerpała. Stanowisko Brukseli z ostatniego dnia stycznia 2024 roku jest dla całej naszej społeczności rolniczej nie do przyjęcia. Dodatkowo bierność władz Polski i deklaracje współpracy z Komisją Europejską oraz zapowiedzi respektowania wszystkich deklaracji Komisji Europejskiej w sprawie importu płodów rolnych i artykułów spożywczych z Ukrainy nie pozostawia nam innego wyboru, jak ogłosić strajk generalny. Nie ma zgody na wdrażanie Europejskiego Zielonego Ładu, unijnej strategii od pola do stołu i wspólnej polityki rolnej Unii Europejskiej w proponowanym kształcie. Rząd polski musi mieć jasny plan dla produkcji rolnej, opłacalność produkcji, odbudowy polskiego przetwórstwa i polskiego handlu. O to będziemy walczyć aż do skutku. Polskie rodzinne gospodarstwa rolne są podstawą bezpieczeństwa żywnościowego kraju. Zdrowa polska żywność, którą produkuje polski rolnik, to podstawa do wyżywienia i zdrowia obywateli Rzeczypospolitej. Prezydium NSZZ RI Solidarność apeluje o solidarność całej społeczności rolniczej. Opisują w komunikacie przedstawiciele NSZZ RI Solidarność. W związku z zapowiedzianymi protestami rolniczymi informują o czasowych blokadach dróg na terenie całego kraju od 9 lutego do 10 marca 2024 roku. Prosimy rodaków o wyrozumiałość i świadomość sytuacji, w jakiej wszyscy się znaleźliśmy. Walczymy o nasze wspólne dobro, jakim jest uchronienie przed upadkiem i bankructwem polskich rodzin, niejednokrotnie wielopokoleniowych gospodarstw rolnych.
W ramach możliwości prosimy o unikanie podróży w każdorazowo wymienionych obszarach. NSZZ RI Solidarność apeluje o pokojową formę wyrażania niezadowolenia i współpracę ze związkowymi koordynatorami strajku. Rolnicy, łączmy się w działaniu, apelują przedstawiciele związku. To nie koniec zapowiadanych protestów. Mowa jest też również o proteście 4 czerwca w Brukseli. Tuż przed wyborami do Parlamentu Europejskiego ma odbyć się ogromna międzynarodowa demonstracja rolników, w tym także Polaków, o czym informuje Monika Przeworska z Instytutu Gospodarki Rolnej. Cytuję. W związku z planowanymi działaniami 4 czerwca cały czas trwają rozmowy, także z Francuzami czy Belgami. Zaczęliśmy tworzyć wspólnie taką nieformalną grupę Zjednoczonego Rolnictwa Europejskiego. Jesteśmy w stałym kontakcie z różnymi organizacjami rolniczymi, przygotowane są też różne scenariusze. Chcemy pokazać, kim są ludzie, którzy stoją za Zielonym Ładem. Planowana jest kampania, ponadto już dziś widzimy, że w międzyczasie może być wiele innych akcji wspólnych. Obserwujmy wszyscy to, co się dzieje obecnie w poszczególnych krajach, jak na przykład w Holandii czy Belgii, gdzie sytuacje mogą się radykalizować, mówiła Wieściom Rolniczym Monika Przeworska z IGR. Rolnikiem rzadko zostaje się ot tak. Umiejętności i wieloletnie wypraktykowane sposoby uprawy roli oraz zamiłowanie do ciężkiej, aczkolwiek bliskiej z naturą pracy zazwyczaj dziedziczy się od rodziców. Ziemia zakupowana jest z pokolenia na pokolenie, przechodzi w kolejne ręce spadkobierców, którzy w ostatnich latach mają coraz większe problemy z utrzymaniem tej wielkiej odpowiedzialności, jakim jest zaopatrzenie innych ludzi w żywność. Sytuacja, której jesteśmy świadkami, nie napawa optymizmem. Jeśli popatrzymy na to z szerszej perspektywy, możemy dostrzec, że większość ludzi w Polsce i w Europie jest na skraju wytrzymałości i nie są to tylko rolnicy. Od 3 lat ludzie protestują przeciwko łamaniu praw i wolności obywatelskich, przeciwko narzucaniu wytycznych sanitarnych, m.in. przez trzyliterową światową organizację, która chce dyktować, co jest dla ludzi najzdrowsze i najbezpieczniejsze. Wydawać by się mogło, że według ich założeń najbezpieczniej jest zostać w domu, ale nie myśleć tylko o sobie, przyjąć pod dach obcego przybysza z innego kontynentu, męża zaś odesłać na granicę. A dzieci? Tu już brak mi słów w obliczu tego, że mało kto nawet mówi o tym, jak bardzo skandalicznie posunęła się seksualizacja dzieci w nowych programach szkolnych. Jest to niepojęte, a mało kto na ten temat w ogóle się wypowiada.
Tak czy inaczej, może lepiej być świadomym problemu, by móc tym patologiom zaradzić. Wierzę, że długotrwały proces zniszczeń spowodowanych złymi decyzjami może ulec zmianie, gdy do świadomości każdego z poszkodowanych ludzi dojdzie, że to on jest gospodarzem we własnym domu i we własnym kraju, a gospodarka to jest naczynie połączone. Wszyscy rodacy jesteśmy w podobnej sytuacji. Zamiast krytyki warto więc dzielić się radą i doświadczeniem w tak ważnych dla nas wszystkich momentach, jak ten.
Chciałbym tylko, żebyście nie byli rozbici, żebyśmy nie dali się skłócić. Co władza robi z nami? Ano ustawia jedną grupę na drugą i my się kłócimy, i my się mieszamy, a oni się śmieją w tym czasie. My bądźmy zjednoczeni, my weźmy przykład, drodzy Państwo, z ptaków. Przylatują teraz ptaki, odlatują jesienią. Widzieliście, żeby któryś leciał sam? Są takie przypadki, ale on jest chory i on nie doleci. On po prostu przeznaczony na stracenie jest. A tak mają klucz, mają przywódcę, ochrona, z przodu czujka, ustawione w kluczu wszystko, wiedzą, kto odpowiada za co, wiedzą, gdzie lądowisko mają, żeby się najeść, żeby się napić i dolecą te ptaki. A my jako ludzie mądrzy mamy rozum, bo ptaki mają tylko instynkt i one wiedzą, jak się bronić, jak się zachować. Mamy rozum i tak każdy sobie rzepkę skrobie i czeka i naskrobie sobie każdy w pojedynkę większej biedy niż ma dzisiaj. Także bądźmy mądrzy, jednoczmy siły, twórzmy struktury i dbajmy o to, abyśmy naprawdę nie wstydzili się w przyszłości własnych dzieci i wnuków.
Dziękuję Wam wszystkim za wysłuchanie tego materiału. Jeśli uważacie, że moja praca jest cenna, proszę o darowizny, bym mogła nagrać kolejne materiały. Pozdrawiam Was serdecznie. Luiza. Czołem Wielkiej Polsce.